Tak wygląda malowanie w wydaniu amerykańskim. Nie szczędzili farby. Przecież widać, że jest profesjonalnie pomalowane. Grubo, żeby kamienie się odbijały.
Teraz pewnie zadajecie sobie pytanie, które i my sobie zadawaliśmy, czyli jak do tego wszystkiego doszło. Otóż pewien znany influencer postanowił kustomizować swojego McLarena w sposób dosyć nowatorski, jak na influencera przystało. Oczywiście wszystkie efekty swoich działań udostępniał na filmikach w social media. Niestety chwilę później, kiedy odpisywał na czacie, na live'ie, stracił panowanie nad kierownicą i efekty również ochoczo udostępnił na swoich social media.
Fuck. Oh, fucking car, bro. No fucking way.
Samochód trafił na plac ubezpieczalni, podczas gdy oczekiwał na aukcję i potencjalnego nowego nabywcę, który, mam nadzieję, bardziej go doceni, pojawiliśmy się my z kamerą, z ciekawością i nurtującym nas pytaniem, co się stało z farbą na aucie. I jak widać, ma się całkiem dobrze. Napiszcie w komentarzu, co byście zrobili z takim autem jako nowi nabywcy i zostańcie z nami po więcej historii, w których głupota może kosztować znacznie więcej niż rata leasingowa.
No fucking way. Oh my gosh.